Kasa, kasa, kasa.
Siemanko, tutaj RealmDragon kropka P L, a to jest kolejne na luzie. Dzisiaj jak zwykle ze mną jest...
Luxury kropka P L.
To jest Poker Texas.
Holden. Wejdę. Mam, mam trochę kaski.
Mam zwalone karty. Nie wchodzę. No i dobrze, że nie weszłem.
Pasuje.
Właśnie Luxory tego kolesia już dosyć parę razy pojechał, więc widzicie, ma farta. Dużo kasy ma.
Nie, nie weszły mi karty.
I to nie jest cała jego kasa. On ma pięćset osiemdziesiąt cztery, ja mam pięćset pięćdziesiąt pięć. Nie, pasuje.
Też pasuje, miałem, miałem, miałem tylko siódemkę i czwórkę. No nie, miałbym parę siódemek.
Tak, tak.
Kurde.
Tak.
Miałbym parę siódemek.
Mhm.
Cholera.
Ale on miał na pewno coś lepszego.
O król jas.
Fuck, ja mam damę piątkę, pasuje i Z W, ty tam grałeś, stary.
Ja wchodzę na trzysta dwadzieścia kasy. Wejdę. Króla ja sam. Musi wejść as albo król, albo król. Musi, po prostu musi. Wchodzę na lin, walę to. Dużo kasy.
Dzisiaj nareszcie zasięgłem. No fuck, parę dam bym miał. Fuck, czemu ja spasowałem to?
Ja nie mam nic.
Czemu?
Nie mam nic. Wysoka od asa. Para król. Nie, przegrałem.
On też miał parę dam, tylko że z królem. Przegrałbym, dobrze, że spasowałem. A, stary kredyt.
Oh my god.
Bierz kredyt i szybko wbijaj na stół. Czemu zbiłeś? Dwie pary, trójki na dwójki. Podbijam do dziesięciu.
Nie mogę wziąć kredytu. Popatrzę, jak wygracie.
Czemu nie możesz?
E, bo już wziąłem jeden. Patrzę, jak wygracie.
Dobra, podbiję czterdzieści pięć.
RealmDragon podbija. Tak.
Pa, wchodzą. Teraz podbiję sto czterdzieści.
Ale on może znowu mieć kolor ktoś, to może mieć kolor.
Nie, nie ma. Nie pokażę im. A z jakiej racji mamy pokazywać moje karty?
Ja pokazałem. I co?
Znowu dama i piątka. Wtedy bym na tej karcie przegrał. Spoko, to byłeś tyłki. Wiesz, że ja gram inaczej. O fuck.
Pasuj, nie stać całej kasy.
Wow. No ja coś...
Tak jak ja.
Ja debil straciłem w...
Wątpię, żeby wszedła ósemka i dziesiątka albo ósemka i czwórka. Nie ma na to szans.
A jak wejdzie, to co zrobi?
Co bym to zrobił? Bym się zesrał. A, pasuje od razu, nawet na to nie wchodzę. Bo ja mógłbym zobaczyć, jakie wejdą dziesięć, to nie jest jakaś duża suma. Ale... Hmm. No fuck, para dziesiątek. A na to, co on teraz zrobił, bym spasował. Więc dobrze, że nie weszłem. Zyskałem dziesięć, o proszę, on ma parę dziesiątek z waletem i by to wygrał. Z asem, z królem i z waletem. Więc by to wygrał, a ja bym znowu stracił kasę. Więc znowu okazuje się, że dobrze na samym początku spasowałem. U, as i osiem? Karo? No Angie, spokój! No tak, bardzo kocham moją ptaszynkę Angiuśkę, tylko że spokój ma mi tu być, bo nagrywam.
No i co z tego, co mnie to obchodzi, nagrywasz? Para trójek skoczyła z... na stole, lol.
O fuck.
Rzadkość, ale dobra.
Nawet nie weszło mi nic pod kolor. Mam nadzieję, że as wejdzie. A, pasuje. A idź ty w pizdu, koleś.
Nie, poczekaj, poczekaj.
Pasuje. Niech on mi idzie stąd w pizdu. Za ile możesz wziąć kolejny kredyt?
Dwie pary na stole, super.
Full.
Gościu, ktoś, ktoś miał damę, nie, to od razu ma fula.
No wow.
Gościu ma fula. Nie, dwie pary, dawaj, dawaj trójki.
Królem, a ten z asem, ja pierniczę. <laughs> Sorki za moją papuszkę. Pewnie i tak to dociera do mikrofonu, aż go już tak obróciłem, że jestem nadstawiony na niego prawie na pozycji głową leżącą na biurku. Pasuje, a idźcie wy. Ja nie ryzykuję aż tak.
Tak, ja. O, tak.
Za ile możesz wziąć kolejny kredyt?
Pięć minut. Para waletów.
Weź, zaraz zrobię cięcie, aż ta moja papuga się uspokoi, no.
Nie, nie rób waletą papugę.
Mocno ją słychać, stary?
Nie, nie aż tak.
A mnie? Dużo głośniej od niej?
O wiele.
No to dobrze. Stara mówić głośno, buzię mam przy mikrofonie, to wygląda, jakbym zjadał ten mikrofon. No kuźwa, para dam, ja pierniczę. Angie.
Było pasować.
No ale jak oni tak przebijają, ja nie chcę stracić całej kasy. Ten debil wszedł z dziesięcioma tysiącami na stół i grać się przy nim nie da. No i super, i bym to wygrał, badaj to.
Stary, wbijaj na ten stół, bo ja się zaraz zesram.
Nie mam kasy.
Wiem. Ja pierniczę, co za gówniane karty. O, ale ci co ładnie tutaj przebijają. Ja znowu bym miał gówno. Miałbym parę dziewiątek. O, tu mają dziewiątki na walety. Na piątki znaczy. Ja też bym miał dziewiątki na piątki, tylko że on ma z waletem. No i bym je zjechał. Nie, para króli z ręki, z ręki, stary. Ja teraz wejdę we wszystko. No koleś, wchodź w to. To ja podbiję do dwudziestu.
Para króli i asów masz.
osiemdziesiąt dwa podbiję. Koleś ma szesnaście tysięcy i pasuje, ja bym na to wszedł.
Fuck you, Dawid. Fuck you. To wygrasz.
No wejdź w to!
Ale...
Kuźwa. Mogłem nie dawać alin, tak by może w to wszedł, jakbym dał trochę mniej. Pa, idź mi z takimi kartami. Mam z taką kartą grać? Ja pierniczę. No please, możesz już wziąć ten kredyt, czy nie? Ta. Masz, wygra- masz wygrane, chyba nie wiem, czy to jest łącznie, czy na Texas Hold'em Poker.
Nie.
Jeszcze bardziej obrócę ten mikrofon. Przegrane cztery tysiące trzysta dwadzieścia pięć, a wygrane dwa tysiące trzysta dwadzieścia dziewięć. A ja? O, kurde, parę trójek bym miał. Ja mam wygrane sześćset osiemdziesiąt siedem, przegrane tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt trzy. Czyli to jest tylko z Teksasa. Dobra, wal dziesięć, wchodzę na to. Możesz wziąć kredyt, bo wolne miejsce jest.
Ehm, za minutę.
No fuck. Wejdę. Walet dziesięć, dobra karta, zobaczymy. On pójdzie all in albo spasuje. Nie, wybiję go ze stołu. No nie, jednak miałem rację, poszedł all in. A wejdę w to.
Peter spasuje pewnie.
No.
O nie, weszedł.
Fuck, nie weszły ci karty, nie.
Stary. Fuck. Pasuje. Nie stracę całej kasy. Stówę tam mogłem stracić, ale nie stracę całej kasy.
Kolor dasa.
Fuck, ja bym miał wyższy, bo bym miał z dziesiątką. Kuźwa! Walić, patrz co teraz robię.
Jebalin. Co masz?
Mam króla i baleta. Para króli.
Parakuli.
<laughs>
Fuck you.
Wypierniczaj mi jakiś tam lucioper... Jakieś gówno, mam parę ósemek z ręki. Fuck you, koleś, fuck you. Teraz będzie zły na mnie. Zobacz, teraz będzie pewnie podbijał. Chciałby mnie będzie mnie chciał wykosić. Fuck you, koleś, fuck you. Eee, ja go wziąłem. O, teraz już możesz wziąć kredyt.
Wziąłem go.
A wejdę, mam tam tą parę ósemek. Ciekawe, co oni mają.
Nie wiem. Ja mam wiedzieć, nie jestem jasnym. Mirko pewnie ma coś dobrego.
Nie. Co?
Mirko pewnie ma coś dobrego.
No, pewnie ma parę króli albo asów. Nawet jakby miał tą parę dziesiątek, stary, to i tak ma lepszą ode mnie kartę. Para dam z ręki. Dru...
Pizdu, szóstka i czwórka. Pasuje.
My jak coś gramy razem, więc na przykład jeżeli jeden ma dobre karty, drugi się po prostu usuwa.
No. Żeby nie stracić tre... nie, żeby nie tracić kasy, prawda?
No a poza tym, żeby na przykład nawet jak coś to nie ograć tam drugiego czy coś. Ja teraz mam dużo kasy, Łuki ma tylko z dziewięćdziesiąt. No wejdę, kichać, mam parę dam.
No niestety.
Damy na szóstki znaczy. Full! Ja pieprzę.
Pasują.
No właśnie w to debile! Albo go wyautuję, albo pasuje. Nie no, nie weszli, no patrz stary, foch na nich. Foch forever. Ja mam fulla, oni pasują, no, no patrz, no weź. Lol mi te.
Dobre kartki wejdę. Dobre karty.
pięć i dziewięć pasuje. Nawet nie będę wchodził za dziesięć, dziesięciu mi żal. Co masz?
A, dziewiątkę, ósemkę, może coś mi się trafi.
Ja mam dziewiątkę i piątkę.
Chyba lin. Nie wchodzę na lin. Debilem nie jestem, żeby tracić kasę i...
No, chcesz to jeszcze trochę pograć, nie?
No. Ja miałem co to miałem dziewiątkę i ósemkę. Jakby co.
No spoko, spoko. Jak coś możesz najechać na swoją postać i wtedy ci pokazują twoje karty.
No, dziewiątka.
Wow! Patrz, ale poszli.
Jest! Jest! Jak dobrze nie weszłem. Uh!
No ja bym miał piątki na dwójki. On ma króle na dwójki, więc dobrze, że nie weszłem.
Ja też.
Tak, na serio niezbyt dobrze słychać moją papugę, bo mnie to trochę wkurza. A, jedź ty koleś. Ja w piździe z, z faletem i siódemką będę wchodził, na pewno. Ja się wzbogaciłem nieźle na tym stole. Potem może pójdę na Omaha High.
A, a ja, a ja nie. A ja poszedłem w piździec z kasą.
No. A widzisz, ja się wkurzyłem, poszłem all in mi weszła para króli. A to z czystego...
Je, trzy tysiące! Ja, ile kasy do wygrania.
Jebdup! Cała pula cztery tysiące czterysta osiemdziesiąt. Trójka siódemek! No nie! Kur...
Jezu. A miał parę asów.
Trójka siódemek, stary. Trójka siódemek.
Ja miałem wczoraj trójkę króli.
Sorry za tą moją nerwicę, ludzie, ale bym wygrał taką kasę.
Para dziesiątek. Czekam.
Czekam, ja mam asa z dziewiątką.
Ja mam parę dziesiątek.
Podbij, stary.
Trójka dziesiątek!
A, pasuje. Patrz, ciekawe czy podbije. Dawaj, przebij gościa, przebij. Idź al.
Pójdę all in.
Może coś zarobisz.
Podbijam do siedemdziesięciu pięciu. All in!
On wejdzie, wejdzie.
Fuck you!
Fuck you.
Nie!
O, szkoda, stary.
Za skurwysyn.
Ej, na moich odcinkach nie klnij.
Trójka dziesiątek miałem. Musiał mieć tego kolora. Nie no, wchodzę.
No.
Fuck you.
Co, to zaraz skończymy grę? Albo robimy cięcie i spotkamy się jak, i spotkamy się jak pójdziemy na jakąś inną grę z kasyna.
Ja już kończę. Nie. Nie, ja mam focha na tą grę.
Nie, stary, czekaj, chcę zobaczyć co... Trójka dziesiątek, no nie! No w piździec wtedy miałem trójkę siódemek, stosowałem trójka dziesiątek teraz, no nie, ja pierniczę, oni po takich sumach przebijają. Ja też się zaraz focham na tą grę. No ma dojść komuś coś lepszego. Ma wejść jeszcze jedno serce i ma komuś wejść kolor. Albo ktoś ma mieć lepszą. Dobrze, że spasowałem. Wcale tego nie żałuję.
Miałem trójkę dziesiątek. Frajer!
Co ty?
No wtedy miałem trójkę dziesiątek, a musiał mieć ten kolor, nie?
O, fuck.
Jezus.
Stary, tu jest genek, ja tego deba nienawi- tego trepa nienawidzę. Please. Stary, ja tego kościa muszę wykosić. Ja któregoś razu się z nim tak na kasynie jechałem.
Tego kościa musisz wykosić.
Tak myśmy na siebie klnęli, stary, omygy. To musiałbyś po prostu zobaczyć tą konfę. Konfę, czat po prostu wtedy na kasynie. Ktoś będzie miał streetka?
About us, about...
No. Nie, asy na króla. Patrz, jak się tu kolesie wzbogacają fajnie. I stary, to co, robimy cięcie i spotykamy się potem na innym stole?
Nie. Nie wiem jak ty.
Wiesz, mi to tam obojętne. Teraz na chwilę tylko musiałem coś sprawdzić na Skype'ie. Po tym rozdaniu robię krótkie cięcie i sprawdzę, ile się to nagrywa. To pasuje i robię krótkie cięcie. Wracamy po cięciu, jesteśmy już na innym stole. Tutaj widzicie, nie mam mojej całej kasy, bo maksimum na tym stole kasy to jest dwieście do wpłacenia. Więc mogę tylko więcej wygrać. Tutaj jacyś debile znowu szaleją, a ja znowu pasuję, znowu się boję przegrać. To może trochę zbyt bezpiecznie gram, ale da się na tym coś wygrać. W sumie widzicie, mam tysiąc... Kasa dostępna. tysiąc sto pięćdziesiąt siedem.
<laughs> Taka frajer.
Ale ponieważ jeszcze mam tu praktycznie dwieście w grze.
Może być, wchodzę za dwa, Jezu.
dwa i sześć pasuje. A tam za jeden w sumie mogę wejść.
Ja w sumie tak. On teraz podbije do jakiejś sumy większej. Nie, słyszałem.
No, ale patrz, to jest mały stół, a fajnie, bo tutaj też podbijałem na większe sumy. O Jezu, dobra, wejdę w to.
Też wejdę. Gościu ma Alina. Jest to.
Chcę go wykosić ze stołu.
Możemy go, możemy go wyeliminować. Jak tu wejdzie szóstka i dziesiątka, nie?
O, fuck.
Nie, ja chcę go wyeliminować. Niech tylko wejdzie jeszcze jedna kartka. Jeszcze niech dziewiątka wejdzie.
Gdzie?
Dziewiątka niech wejdzie.
No, to by było stary bomba.
Miał streeta. Ali. Dziewiątka ma wejść. Dama? Dziewiątka.
No, <laughs> sorry, widzicie, na samym początku znowu przegrał.
Nie! Naprawdę!
Łuki, poobserwuj stół, a ja tu chwilę sam pogram, dobra?
Dobra, ale naprawdę.
<laughs> No trochę szkoda, widzisz, miałeś zarąbić karty.
Aby streeta.
No serio, szkoda, miałeś zarąbić karty. Patrz, ale tego kolesia przez za ciebie wykoszę. Wykoszę go za ciebie, poważnie. Patrz, on mnie wkurza, on ciągle wali all-iny. Moja papuga znowu, jak ja zacząłem oczywiście nagrywać, znowu się też rozćwierkała.
Nie fair, miał być street.
O fuck, ja w to weszłem, ja chciałem wejść za jeden. Dobra, walić ideal in, najwyżej przegram tą kasę, ale ja tam jeszcze mam dużo w zapasie. Walić ideal in. Może dojść dziesiątka albo szóstka. Jest! Szóstka doszła! Jest! Mówiłem, stary.
Ale tobie weszły szóstka, dziesiątka mi dać zasrana dziewiątka nie chciała wejść. Jedna dziewiątka miałbym streeta.
As i król, all in. O fuck, zrobiłem to samo, co ty wtedy. Patrz, ten... Ja chcę, żeby ten, żeby obydwoje weszli. Ja chcę zobaczyć, jeżeli obydwoje wejdą. Patrz, stary, mogę wyautować tego jednego kolesia. O fuck, dama, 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 dama. O kuźwa. Naprawdę nic? Jest, wyautowałem go! Może i straciłem kasę, ale przynajmniej tego debila wyautowałem. Się z tego cieszę.
Gościu znowu ma siedemnaście koła.
Cieszę się, że tego debila wyautowałem i znowu idę all in. Coś czuję, że te karty są dobre. Hmm, może trochę niepotrzebnie poszłem. Tak, wyautowałem go, stary, wyautowałem! Czemu zbiłeś ze stołu? Nie, obserw- nie obserwujesz już gry?
Nie.
Stary, wyautowałem go za ciebie. On ci skosił kasę, to ja go wyautowałem. Na wysoki od asa.
Frajer zasrany, miałbym streeta.
Na wysoki od asa go wyautowałem po prostu. Ej, niech, niech wejdzie król. Niech, niech króliczek wejdzie. Fuck. Wysoko od asa, para szóstek z asem, z królem i z damą. Jakby zamiast jednej z tych szóstek wszedł walet, to bym miał streeta.
Nie, za frajer, nie.
No patrz, ten koleś będzie jeszcze długo czekał. A, dziesiątki na szóstki. Jeszcze chwilę pogram i będę się żegnał. Znowu jak mi podejdą fajne karty, to idealina. O, a jestem adminem tego stołu, stary. Ale wyautowałem, widzisz, frajera za ciebie. To kolejny chcesz, chce, kolejny chce, żebym go wyautował? No nie, jak teraz wejdzie szóstka, to ja się zabiję.
Weszła.
Nie. Jeszcze nie wiadomo. Bo znowu jakiś koleś czeka już przez dziesięć sekund, co ma zrobić. Czy spasować, czy czekać. Już tak trudno mu kliknąć czekam. Jezu, ej, przez dwa, prawie dwadzieścia sekund czekał, żeby dać podbijam.
Chcę, żeby mi się trafiły fajne karty, to wejdę all in. Para waletów z ręki, all in. Widzicie, może gram trochę szalenie teraz, ale za dużo bezpiecznej gry mi nie pasuje. A może ktoś akurat wejdzie? No wejdźcie ktoś, no. No proszę. Patrz, jeżeli on znowu będzie przez piętnaście czy dwadzieścia sekund. O nie, ma farta, czekam. A nie pokazuję, a idźcie, po co macie widzieć moje karty. No to dobra, jeżeli znowu mi się trafi karta, to znowu all in. No dobra, jest karta na all in moim zdaniem. Dama i siódemka serc, serce? Hmm, czemu nie? Co ty, Łuki, o tym sądzisz? Łuki, jesteś?
Jestem!
Co ty o tym sądzisz? Dama i siódemka serce, poszłem all in.
Przegrasz.
Co?
Przegrasz.
Mm, nie wiem, już trzy osoby weszły na... Dwie osoby weszły na all in. Trzy łącznie ze mną. Dwie pary, damy na czwórki, bo czwórki są na stole, a ja mam damę. Też damy na czwórki, tylko że on... Ha, dzielimy się po połowie. sześć i osiem, wejdę za dwa. Zaraz zakończę ten odcinek. Bo jak Luxoriego nie ma, on to tam... A wejdę za tyle. Stary, żeby weszła dziewiątka, to mam streeta. Dziewiątka!
Nie wejdzie ci dziewiątka. Nie wejdzie, bo mi nie weszła.
<laughs> Ale jak mi wejdzie, to się powiesisz, nie?
Tak.
Dziewiątka, dziewiątka. Dziewiątka weszła! <laughs> Poważnie! Zobaczysz to na odcinku.
Fuck you bitch!
<laughs> Zobaczysz to, stary, na odcinku. Ja pierniczę.
Fuck you bitch. Ja z tobą nie gadam, nara.
No Łuki, weź. Nie rozłączył się. Ja pierniczę. Mikrofon chyba tylko wyciszył.
Ale ma, mam opcję wyłączenia mikrofonu.
Wiem. O fuck, teraz pewnie więcej osób będzie miało streeta, bo doszła jeszcze ósemka. Walić, ja idę, ja sprawdzam to. No! Fuck, on ma streeta od damy! Przegrałem! Po co ta zesrana ósemka tam weszła? Komu ona w piździec była potrzebna?
<laughs>
Ej, ale obiecałeś, że się powiesisz, jak wejdzie ta dziewiątka. Patrz, weszłem przez przypa- weszłem na króli cztery ala.
Ajcie. Dobra, więc ja już powoli będę kończył ten odcinek. Widzicie, troszkę z kaski wygrałem. Ale wy komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Łapka w górę. Ja się z wami żegnam. Luxori też się z wami żegna. No to narka.